Stara, jaki jest najlepszy kolor? No oczywiście, że fioletowy. Fioletowy vibe ma cały kraj i śpiewa cała sala. To nie na pięć minut, tylko na wieczność. U, u, na fioletowej imprzie cały dzień, całą noc. U, u. Ubrana. A. Ściąganie niejednego chłopaka. Wika, mała wiewióreczka. A, a, kręci kupier... Krę, kręci kuperkiem. U, u, jara mnie to. Fiolet to się nigdy nie zmieni, chyba że pokocham róż, czyli nigdy.